Dawno temu zacząłem pisać scenariusz pod tytułem Życie. W czterech ścianach okraszonych dymem papierosów pragnąłem zacząć tworzyć coś, co będzie należało tylko do mnie. Chciałem oddać się słowom i muzyce. Zrozumiałem jednak, że nie mogę tego zrobić. Nie mogę zrobić nic, bo zwykle cztery ściany i ogarniająca nas nicość nie sprzyja tworzeniu. Potrzeba było pewnego bodźca, takiego zapalnika, który rzuci iskrę do dynamitu, którym jest tworzenie. Musiałem więc uciec, poszukać czegoś, co mnie zainspiruje. Wróciłem więc do starego domu, przystani mojego stworzenia i zacząłem rzeźbić w słowach, w nutach, we wszystkim tym, czym potrafiłem. Lecz wszystko, co nabierało kształtów, nie było dobre. Zabawa w Boga, zwanego sztuką, okazała się tylko chaosem, mrokiem pragnącym światła. Lecz światło zgasło w oczekiwaniu na iskrę.